Charytatywne koncerty walentynkowe. Od lat organizujemy je dla czterech fundacji, z którymi współpracujemy. Fundacji, które opiekują się chorymi dziećmi, niepełnosprawnymi ludźmi. Tworzymy dla nich przedstawienie, podczas którego zbieramy cegiełki, aby wspomóc ich codzienną pracę. W tym roku gramy przeboje trzech wielkich gwiazd: Whitney Houston, Eltona Johna i Tiny Turner. Wszystko wplecione w akcję, akcję teatralną, która jest oparta o klasyków, o Moliera i o Bernarda Shawa.
Na scenie instrumentaliści, młodzi instrumentaliści, a więc mamy y, y, troszkę, powiedzmy, jak w auli uniwersyteckiej, tylko że w mikroskali.
Tak, mikroskali i takiej młodszej skali też, <laughs> bo wszyscy są, no, najstarsi ledwo osiemnaście. Są to uczniowie szkoły, grają, śpiewają, tańczą, występują jako aktorzy. Sami napisali aranże, sami dyrygują, no i sami wykonują. Kiedyś zaczęło się, zaczęło się od chyba czterech koncertów, ale tak nam się to rozkręciło. Chyba, chyba się podobają. Co roku mamy coraz większą publiczność. W tej chwili jest aż osiem koncertów. Cztery przeznaczone dla mm, widzów szkolnych. Mamy wiele, wielu gości, wiele wycieczek, powiedzmy, klas. A pięć spektakli odbywa się w godzinach wieczornych i popołudniowych w najbliższy weekend. Piątek, sobota, niedziela.